On pod ziemniaki jeszcze musiałby być stależowany, nie wiem jak obecnie może, nie wiem, nie wiadomo, czy zdążymy to zrobić. No tu jest ten czosnek na redlinach. No za prosto to nie jest posadzone. No wiadomo, dziadek jeździł, to nie będzie prosto. A jak jest krzywo, to są dłuższe, dłuższe rzędy. A propos, jak już jestem tu, to opowiem może tak, że kukurydzę, bo to jest rozstaw akurat siedemdziesiąt pięć. Kukurydzę też by szło tak zasiać, że na zimę by szedł yy, głębosz na przykład na cztery łapy i za tym usypane redliny, ale głębosz tak zrobiony, żeby pod każdą redliną był kieł. I na wiosnę teraz byśmy mieli zgłęboszowane na zimę, usypane takie właśnie mini redliny, jak te tutaj są. Ładnie się tutaj by robiła, śnieg by się zatrzymywał, przemarzałoby. Najwięcej przemarza, jeżeli i tu śnieg padał równo, ale jak nawiewa śniegu, to nawiewałoby na, w dół tej redliny, a góra jest nieraz odkryta i ładnie przemarza, a potem dół domarza. Mogłyby być też wysiane na przykład, nie wiem, nawozy fosforowe, nie wiem, czy potas też. I przed głęboszowaniem i ten obsypnik wgarnąłby to, te wszystkie składniki, te wszystkie składniki wgarnąłby, wgarnąłby tutaj z dołu, z dołu tej redliny w redlinę i praktycznie nie byłyby one wypłukiwane. Tutaj akurat były spłaszczone te redliny włóką, ale mogłyby być też w ostrej. Po prostu woda spływałaby w dół redliny, do redliny nie byłoby tych składników, bo byłyby wgarnięte we, w tą redlinę i czekałyby na, czekałyby na, na wiosnę już rozłożone pod kukurydzę, nie wiem, słonecznik. Myśmy siali buraki w takiej rozstawie siedemdziesiąt centymetrów, tu jest akurat siedemdziesiąt pięć, ale siedemdziesiąt centymetrów sialiśmy cukrowe. Tak wygląda. Tu jest pogłęboszowane, aby pod ten czosnek, ale właśnie pod kukurydzę tak może być zrobione pole. Na wiosnę jakoś tam bronka i można siać dwuetapowo. Strip-tilla by był, ale dwuetapowo. Tu są poplony.
Pod cebulę by musiało być to zmyśl, zmęczone jeszcze, ale nie wiem, czy jeszcze będzie czas na to, czy na wiosnę.